Siemanko, z tej strony arohwin oraz ze mną jest
Kirweed.
kolejny odcinek naszego dedańska na Brutalu.
No, ostatnio mamy dużo czasu, więc odcinki się pojawiają dość często.
Bijaj, bijaj.
Yy, więc mam nadzieję, że...
Bierz.
O, jest mapa.
O kurwa. Bij tropiciela może.
Nie będzie expa.
No nie będzie.
Co bić?
Tropa bij. Ja... Dobra, jest.
Ja nie sprawdziłem, czy mam dobre umki. Teraz nie sprawdzę. Kurde. Kurde, kurde. No.
I zawsze muszą awczyć. Kurwa. Uroki Margonem, no każdy musi awczyć. Takie dwudzieste levele, co nie mogą żadnych umiejętności nawet mieć.
Kto jest youtuberem z was dwóch? Ja.
Dobra, olej, olej pytania.
Napisałem ja, bo ja jestem lepszym youtuberem.
No. No chciałbyś, marzenie.
<laughs> Fajne filmy masz.
Co za zjeb.
<laughs> My też mamy fajne filmy.
<laughs> Bym zdisował jakoś Marina, ale nie, dobra, nie mam jakiejś chęci.
Że nagrywam. W ogóle ona założyła klan, ja tam patrzę, jakaś rekrutacja na forum, patrzę, tam ktoś dodał jakiś post, mam piętnaście lat, in-, interesuje się, czy tam piłka nożna oczywiście, czy jakieś coś w tym stylu i szuka ogarniętych ludzi, którzy nie piszą jak dzieci. I jego przyjęła do klanu. Ja tak mówię, ja pierdolę. Nigdy bym nikogo takiego do klanu nie przyjął.
To fajnie. Kurde no.
Mhm.
<sighs> Kurde, przywracanie energii, jakie to skillsy pakują ludzie. No nieźle.
Ale ta walka jest nudna.
Serie agresywne ma. Ten fan, a dobra.
No kurde, jeszcze jeden procent został. Jeszcze raz będę musiał zaatakować.
Słaby jesteś i tyle.
Bo nie walnąłem z kulki, nie wiem czemu. Dobra.
Pij szybko ich tam.
Bo teraz patrz, jak ten pal szybko zejdzie. Patrz, dwa hity to ładnie.
Bo kozak naprawdę mag.
No to trzeba było sobie zrobić maga, a nie płakać.
Jesteś taki... Ja nie patrzę, tylko mówię, że ty się podniecasz hitami maga. Na małym poziomie jeszcze.
No. No, właśnie. Tak robię.
No. To jest żałosne.
To nie jest żałosne, to jest, to jest no, normalna rzecz.
To jest żałosne. Mhm, bardzo.
Jak ktoś jest dobry, to się... Ten...
Dobry od tyłu.
W ogóle ręka mi się trzęsie, nie wiem czemu, dziwne.
Rakiem jesteś, to się trzęsie. Dobra, już F naciśnij.
Nie. Z kulki będzie szybciej.
No, wiem.
O!
Cioty tak mają.
Patrz, ale krytyk wszedł. O.
Chyba dobra, ja ci zaraz wywalę ze Skype'a, naprawdę. Rozłączysz się.
Wiesz, że nagrywamy odcinek?
No.
Może już zapomniałeś.
I co z tego? Co to ma do rzeczy?
Dodaj dziesiąty, a już poszedł sobie. No, no. Cześć moi kochani widzowie. Kolejny odcinek Dedańska za trzy, dwa.
Zamknij mordę, no nie.
Patrz, Marinę! Dedamy to na pięcie?
No on wie, że nas zajebie. Jest pierwszy, no sramy.
Damy radę.
Radę.
Dobra, nie damy rady.
Ja jej nic nie zadaję. A ty na trzy hity padniesz albo cztery. Taki kozak normalnie z ciebie.
No. Chyba sobie żartujesz, ja tu zaraz ją rozwalę.
Elekturowy ile? Tysiąc? No, normalka. Czyli tyle, ile ty zadajesz.
No, zaraz jej zbijemy ten lek. No, zamrożenie tam weszło tak, chyba tak sądziłem. Super.
Jeszcze expa zdjęła, zajebiście.
Zajebiście, zajebiście, ze mnie też ekspos działa. Trzy minuty. Idę na jakąś inną postać.
Jaki leszcz ciebie, ja już za trzy, dwa,
<laughs> Robimy cięcie czy co?
Nagrywamy, dlaczego?
Bo ja nie wiem, co ja mam teraz robić. Ja mam trzy minuty czekania.
To ja sam na razie podedam i ty ten dojdziesz.
O, ja oddam exp. Tak zrobię, oddam exp. Na dwa pięć. Chcesz w ogóle exp na jakiejś postaci, co na dwa pięć by ze mną wziął?
No nie, <laughs> czterdzieści mnie goni, dobra, uciekłem do... A nie z dwa pięć to ja nie chcę. Nie mam potrzeby. Kurwa. Kozak paladyn nieźle. Swoim przy... no. No, no dobra, to damy po kolei każdego. <laughs> Czego X mi działa, dobra. To tu jest jeszcze.
Dobra, leśny brud. Może kółko do S zrobię. Jakieś fagota znajdę. Nie ma nic.
Ja tak, taki miałem fajny nastrój i mnie tak zmuliłeś.
To czego gdzieś mówiłem. O, jakieś nowe są też.
A ja tego nie mogę dawać do tego.
No, Jezu święty, nie no. Czego nie mogę jej zaatakować?
Zmuliłeś mnie, bo zamulasz. Co? Jeszcze raz.
<laughs> Kurwa mać, no już w grupie musi być, no. Idzie, dawaj do tego. Na jest, bo jakiś czterdziesty jest dwudziesty drugi. No dwudziesty drugi zajebie przynajmniej.
No jeszcze się nie zrespiłem pewnie.
O Jezus, a przynajmniej expa ze mnie zdjęli.
Spokojnie, nie denerwuj się tak, człowieku.
Muszą być w grupie, no muszą, bo co by się stało inaczej, jeśli tam trzy drugi, trzy czwarte jakiś był.
O jest. No atakujcie ktoś szesnasty tu jakiś.
Przy zajebie.
Czemu? A, oddawanie expa jest trudniejsze niż dodanie po prostu.
On ma schowany, kurczę, nie wiem. Jakiś Viper idzie, dobra.
Ja znajdę go.
Przy kampie na niego. No to czterdziesty jakiś musi być oczywiście. Kuwa Mietek. No nie! No i awczy. Zabiję tego Mietka czy nie? Zabiję. No i zajebiście. A pewnie expa stracę. Weź już chodź na tego łaciaka, żeby drugi raz mnie zabił. No i expa zdjął, zajebiście. Ruszaj się, no co ty? No już trzy minuty minęły. Trzy minuty jesteś offline, no chodź tu.
Dobra. Myślałem, że mnie ktoś zaatakuje. Oczywiście expa nic nikt nie chce. Jakie to jest denerwujące, naprawdę to zawsze było. Dobra. Zrespiłem się.
Wow, zajebiście. Chodź teraz na to jest.
No idę. Jestem już w drodze, już prawie. A teraz te um-, czekaj, jeszcze umki sprawdzę, co ja tu mam. Czemu one się różnią?
Prom mroczny. W jakimś czterdziestym drugim pójdę. Lagowało się coś, zlagowało się coś.
No tu jest ściana. Tu nie ma ściany. Tu mam tu bez ściany.
Dobra, ty się tam baw, a my dobijamy.
Dobra, idę na T S.
Jakimś typem jestem.
No, żebym go nie zaatakował.
Czekaj, odłączam się. Zaproszę się.
O, ten Promac to jak...
Zaproś. I zabijamy go.
Atakujemy każdego. O, X, X, X.
X, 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 dobra. X powinien być chyba. Nie, nie będzie, nie ma chuja.
Nie wiem, czy damy radę. No, no damy radę.
Nie dam, rzeczywiście nie damy rady.
Zapomniałem, że już mam taki wysoki level tu. Tak dawno nie grałem.
Hardcore normalnie.
Ale mi hici, hity wali. Ja nie chcę padnąć.
Rzeczywiście prawie padasz.
No. No.
Dobra, pad.
Kurde, przypadkiem nie kulką. Ale i tak krytyk wszedł prawie jak kulka. Dobra. I bez expo.
Bo mało level był. O, to nie... O. Dodamy każdego.
Okej. Dobra, idziemy na to.
Dodam, dodam tego noba.
Dodawaj jakichś niskich tych. Dodałeś?
No.
To atakuj dwudziestego.
Nie tak nie będzie expo, no po co tam latasz? Idzie jakiś dwudziesty szósty tutaj.
To i tak też, jak to z tamtego by nie było, to z tego też nie będzie. Oj, <laughs> poszedł.
No jaka szkoda. Ex był.
O, exp. Super.
Zaproszę tego noba jeszcze.
Dobra, to idziemy na S, na y, National.
To chodź przez Itan.
O, <coughs>
O, dobra. Leją się. Bierz. Wszyscy chyba walczą.
Wbiłem. Nie wiem, ja tu X-am cały czas. Może ktoś nie walczy.
Walczą. Królestwo padło.
O, jest jakiś pierwszy level.
O.
Dodaj.
No i teraz pozostało tylko czekać.
Hmm. To opowiedz jakąś śmieszną historyjkę.
Nie chce mi się.
Aha, no.
Ty jesteś śmieszek, ty powinieneś opowiadać historię.
Ale zamuliłeś mnie i widzisz, i przestałem być śmieszek. Dzięki za grypy, ziom.
Dzięki za gry. Nie ma sprawy, ziom.
Nie, ja mu napiszę, nie ma za co.
Wytyw. Patrz na E Q tego, tego, dwa, trzy woje. Ale śmiesznie. Nowe grafiki.
Gdzie? Patrzę. No w ogóle z czego to jest? Co to jest?
Nowe grafiki.
Gdzie to można kupić niby?
W sklepie, najprawdopodobniej.
Ja pierdolę, kto to wymyślił, żeby teraz wszystko było w sklepach.
O, jakiś bił. Nie atakuj od razu po wejściu na mapkę. O. Dobra. Szczęście mroka.
No i będzie exp.
No.
Solo. Patrz, wyzwałem cię do solo się <coughs> boisz.
Solo. <laughs> Solo.
Ale go pojechałeś, ale go pojechałeś.
Solo.
Stary.
Widzę, ko kozak się znalazł. Kirwa d d d może pvp z moim cztery dwa mag.
Pamiętasz mój chyba trzy łapacz dwa z koboldów? No, kojarzę tego.
To jest mrokowaty?
No to...
Łapać?
To by, to by wyjaśniało wszystko.
A, woj śmierci, bigo. No jest, następny.
No i następne.
X woj śmierci X.
Świetny nick. Pozdrawiam YouTube. Super.
Nie widać czatu na dole takim.
Aha, to u ciebie nie widać czatu.
Znaczy na dole, no czy, czy mogę na chwilę pokazać? O. Nie widać w X woj śmierci X. Zapraszam do siebie, Koridia. A dobra, nie. A która A P straciłem. Już wszyscy pozdrawiają YouTube'a. F pięć nacisnę.
Napiszę, pozdrawiam moich kochanych widzów.
No dobra, teraz widać czat na dole. No jakiś dwudziesty siódmy to chlepiem.
Nie no, bez sensu nie bij takich.
To tam wszystko. Coś tak leją długo tutaj.
O, Wad Waderuś. Walczy? Nie.
A nie wiem.
Ci się las skończył, to jest jakiś ponad czterdziesty mag.
Ten Magdo... Tu jest, e, nie wiem czy wiesz, ale tu jest jakiś pięćdziesiąty pierwszy pan.
No, o, czekaj, na solu, na solówę muszę wziąć typa.
Nie bij. Aha, co tak to
No już jakiś dwudziestym jest, no ja nie mogę.
Ale dasz radę, nie? No i tyle.
No, powinienem dać. No mam radę, spokojnie.
O. Walka o ten punkty honoru, czyli sam jest zaatakował, jakiś czterdziesty mak, lol. Lol, darmowe P H, chyba że się okaże, że jest jakiś mega silny. Co wątpię. Ej, nie, nie, jest w miarę dobry chyba. Nie, aż tak nie. Dobra, dam radę.
mister P H, ono E Q ma trzy E Q, trzy T, trzy Hera z Konga, czapka z Karma, but, no ten typ co walczysz, pierścień z jagody i ręce za P H.
I wszyscy. Nie, dobry jest, ale krytyk. Kto? Kto?
Z re-, co ja mówię? Ręce za S L.
Aha, no ja wygram. No.
Szczęście mroka, czekam. Dobra, teraz leję się z nim, ale pewnie przegram to paladyn.
czterdzieści trzy punkty honoru, super.
Średnie błogo mam.
No i to lubię.
No nie przegram to. E Q eventowe robi swoje. Musi G R K wchodzić. Nie no, równo idzie, ale... Ło! Ło, może się uda wygrać. Wygrałem! <laughs> Hehe. Czekaj. Łatwo leszczu.
I po co go atakowałeś, człowieku?
Schow battle. trzydzieści dwa P H, siedem procent zostało.
Pisze mi, będę atakował ich. No po co będziesz atakował, skoro jest taka przewaga?
O, jakiś, jakiś wbijają ty.
Napiszę tylko ex, mam nadzieję, że zrozumie.
O, bił.
O!
Dobra, X będzie.
O! Będzie exp. Dobra, no to...
Tego kłoba bi.
Wiem! Nie ma odporności, bo nie obniżam. Ej, tylko nie dopuśćcie, żeby mnie zdedał, bo będzie słabo. O!
Jezu, to nie ma szans, żeby cię zdadał.
No nie, wcale. Ja z moim życiem. Moją ilością życia. Jeszcze będzie mi teraz wojek walić. Ogłuchy na pewno zaraz polecam jakieś.
No to...
O! Krytyk! Ale krytyk wszedł ładny. No. Tak, to możemy grać. Proszę pana. To mi się podoba.
Nie miałem oddechu po gry. Napisał mi. Czekajcie, F pięć tam. O. Dobra, F już nacisnę.
Nie, będzie szybciej głęboko. Znaczy... No, kulą.
Level.
To biłeś level?
No.
Ja mam na minusie dalej, lol.
No i...
Nie będzie expa z niej, nie byłoby. <clears throat> Mam nadzieję, że moje kaszlnięcia nie będą przeszkadzały na filmie za bardzo.
<laughs> Czekaj, zobaczę, co jest przed tym. Będą.
O, no to... To może nie zlinczować.
No nie, nikt nie wbije pewnie. Chodź ten, na jest może. Przez brud.
Dobra. Ciekawe, czy pójdzie za nami, czy trzeba napisać.
Jebać go.
Idzie, idzie, dobra, idzie. Ogarnął. Czasem, czasem są tacy, którzy zawsze ogarną.
O, tu się leją, jakaś klepa niezła, kurde.
<laughs>
A trzysta level, dobra.
A nie będzie z nikogo expa.
Dobra.
No co to pusto.
Już dwadzieścia minut nagrywamy.
No to nagrywamy odcinek pięciogodzinny, co?
Ok. Dobra, nie ma nic, no ja pierdolę.
Pobijemy rekord Okilla. Gdzie odcinek pięć godzin i pięć minut.
Tup, tup. Jakie eku. Wszyscy to eventowe, to jest eventowe, nie wiem, czy to jest eventowe chyba.
Ja wbijam.
Chodź, wbijam, wie, tam jakiś chyba był nowy.
Nie ma nikogo. Dobra, poczekamy chwilę.
Poszły sobie. No.
Poczekamy chwilę, w tym czasie możemy coś poopowiadać.
No to opowiadaj. I zasugerowałeś taki temat.
No to może tak, no byliśmy ostatnio na imprezie z, z Arohwinem. Arohwin spizgał się w chuj.
No, jak się ochlałem.
<laughs> No i potem gryzł trawę.
No.
Taka sytuacja.
Poszedł, co?
Napiszę, że padł w Ithan. <laughs> O nie, nie, nie bij jeszcze, poczekaj, zaraz wróci. O, jest, dobra, teraz.
No, no. O, już ekipa jakaś wbiła.
No tylko, że teraz jest mniejsza średnia leveli, więc... Mi chyba X nie działa, bo mi nie pisze, że nie atakuj go.
Mi też nie działa X.
O, dobra, jest, teraz działa. Muszę mocniej.
Kurde, <laughs> siedem cztery. Cofnął. Szykuje się jakaś grupka.
Spoko, to będzie może ciekawa jakaś klepa. Będzie fajnie, będzie fajnie. O, dodam tego dziewiętnastego.
O, dobra, przyłączę. No to teraz mogą wbijać tą grupą. Bo exp trzeba. Exp trzeba.
O.
Tak, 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 tak. No nie złapało. Klikałeś X-a?
Też klikam X.
No czemu nie złapało? No.
Bo jesteś słaby.
Jakbym na Berufsie coś takiego zrobił, to by mnie od razu złapał.
Który to jest level? trzy, cztery.
trzy osiem.
trzy, osiem, bo.
No nie złapało. No kurde.
Napierdalam X i nie działa nic. Dobra, poszedł, jebać go.
Jak przejdzie, to już...
Jako przyszedł, no coś się z tym X-em nie tamtego.
No mi raz działa, raz nie działa.
Brutalny posąg.
Nie będzie chyba.
Brutalny bot.
No szybko. Nienawidzę, jak ktoś awczy.
Dodaj tego szesnastego jeszcze.
Ale, ale będzie ekipa. O, wbija jakaś ekipa, chodź tu. A nie, kto tam poszedł od nas?
Goń tego dwunastego, tak. Zap...
Konie. Jest.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> O, patrz, jaki ładny krytyk wszedł.
Kurwa, czemu nie nagrywasz?
Kiwet, czemu nie nagrywasz? Nagrywam właśnie, pozdrawiam ciebie. Pozdrawiam Mama Huanaka.
Po pierwsze, ty nie nagrywasz.
Nagrywam tylko na komputerze Arohwina ogólnie.
No.
Taka sytuacja. Ja jestem na swoim, a, ja, a nagrywam na Arohwina. Włączyłem program Arohwinowi, pomogłem włączyć program, ustawić wszystko i nagrywamy. Dokładnie tak, jestem o, o, ojcem, stworzycielem wszystkich filmów na naszym kanale. Spadajcie.
Tak, jasne.
Zapcie. Właśnie cię zapinamy. No.
Co wy macie? Haksa mamy.
Dobra, to ja to opowiedziałem już historię, to teraz ty opowiedz coś Arohwinie.
Nie.
Tak, opowiedz coś.
Mm-mm.
Możesz się wypowiedzieć na temat pi- pizzerii.
O, o, o. Dobijaj Sokolsa.
Możesz się wypowiedzieć, co sądzisz o pizzerii.
O, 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 o. Bij tego, a, a które ja pierwszy tu w Sokolsie stanę. O mrokowaty łapacz dwa.
O! Zakon Sharp Team. <laughs> To jest jakaś i akademia, czy co?
No chyba tak.
O.
Jest, mrkowaty łapacz.
W ogóle jedna osoba od nas odłączyła z drużyny chyba.
Mrkowaty łapacz.
Och.
Będzie bek, jak jeszcze padniesz.
Ej, no nawet dobry jest, powiem ci. Ty, za, ty jesteś za słaby, ty jesteś za słaby i tyle.
E Q eventowe. E Q eventowe. I masz przewagę trzynaście leveli w tym E Q.
Napisał mi solo, ale chyba solo bym z nimi poszedł, padłbym solo. Tak mi się wydaje.
No jak słabym jest się, to się pada.
Co to jest za połączenie w ogóle, że ma zimno, whisky, lol.
Eventowe.
Ja tam teraz nie ogarniam, jak oni mają to.
O, trzydziesty czwarty uciekł. O, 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 o. O, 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 padł.
O. No i pięknie.
On ma klątwę.
Ktoś się pyta, nagrywasz?
Nieznany parametr. Minus red dest. Podłoga per zero.
O co chodzi z tymi nieznany parametr?
Skąd ja to mam wiedzieć?
Co się stało z tym Margonem? Do czego to doszło? Za moich czasów nie było nieznanych parametrów. O.
Dobra.
Gonimy ją.
Nie chce mi się.
To nie.
Dobra. Zaproś go. Ja nie mogę.
Kogo?
No tego trzeciego.
Okej, w ogóle ten Rózga nie odszedł do drużyny. O, bijemy. Spoko. O, chyba wywaliło ee, Arohwina, a nie czy, czy, czy nagrywa, czy co.
No, chuj wywaliło. Nagrywam.
A, czy miałem mówić, okej.
Baderuś. Atakujemy. Weź go bij, bo on może mnie zajebać. No dobra, nawet się mnie nie bije. Spoko. Spoko. Exp.
O, już mam na plusie exp, to fajnie.
Dobry jesteś.
Zabrać do drużyny.
O, fuck. Wbił na wyższy.
O, fuck.
<laughs>
Zobaczymy, czy mu coś zabierzemy. <laughs>
Nie, on ma dużego leka.
A tam, pieprzyć.
No, ile ma leka? Ponad tysiąc będzie miał.
Kurde, no i co ja... I, i, i zabił mnie.
Dobra, to może kończymy już odcinek.
Może nie.
dwadzieścia osiem minut jest.
No, mieliśmy robić ko- odcinek ponad pięciogodzinny.
No to tak. No to siemanko, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Ej, nie, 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 nie. Nie kończymy jeszcze.
Kończymy już.
No okej, dobra.
Dobra, to... <laughs>
Siemanko, tutaj był Kirweed. Ogólnie teraz od, odcinki będą pojawiać się bardzo często, bo mam bardzo dużo czasu wolnego.
Najgorszy mag Brutal i Arohwin. No znaczy ty masz bardzo dużo czasu, ja nie mam.
No ja, ja, ja też nie mam, to, to był raczej żart. No. Więc e, subskrybujcie mnie, Arohwina niekoniecznie.
No.
Lajkujcie mnie. I do zobaczenia w innych filmach. Może będą ciekawsze, bo ten był taki zmulony trochę. Ale cieszcie się, moi widzowie, że macie teraz film. Ja wiem, że to dla was wiele znaczy. <laughs> No i kończymy film za trzy, dwa, no.
Jeden elo.
To